Siema!
O, siemanko.
Siema.
A co tam widzę, że już wszyscy świątecznie są ubrani.
No, bo święta już są.
No jeszcze jak?
No, ogólnie...
Ogólnie wesołych świąt wam życzę.
No ja nawzajem właśnie, też chciałem życzyć wesołych świąt.
Nawzajem.
<laughs> A jakież to?
Mam dla was prezenty, chodźcie.
Co to za prezenty? O kurde, to jest dla nas?
O kurczę, widzę, że na bogato.
Dla kocika.
Chwila, to jest dla mnie? To auto?
Dziękuję, dziękuję.
A czekaj, co to jest za auto?
Już są w środku.
Chwileczkę.
Wow, fajne.
O, Toros, ty, sztos.
Kurde, ledy nawet są.
No ja to samo.
Nie no, spoko.
A czekaj, bo my też mamy dla ciebie taki jeden mały prezencik. Koksik, pozwól, że pojedziesz, to pójdziesz na niego
A właśnie.
Ja.
szybko.
Dobra, chodźmy.
Dobra, chodź. Dobra, pojedź tam za chwilę. Dobra. I chodź tutaj, przyjedź nim. My też mamy dla ciebie to taki skromny...
Auto jakieś? Motor?
No, coś fajnego.
Tutaj.
Zobaczysz.
Dobra.
No coś fajnego.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Zobaczysz. No, może niezbyt takie bogate, ale myślę, że ci się spodoba.
Dobra, mam nadzieję.
Tutaj mamy Zentorno.
Wow.
Proszę bardzo.
Dzięki panowie.
No i co, no i wszyscy dostali jakieś fajne
Dzięki.
Nie no, również dzięki, nie?
pojazdy.
Spoko.
No, pewnie. A to co, to gdzie jedziemy teraz? No jak już teraz mam takie pojazdy, nie wiem, może bitwa na śnieżki jakaś.
Dobra.
<laughs> Chyba to gdzie, nie wiem, do lasu gdzieś może?
Można, można.
Czy gdzie?
No dobra.
<laughs> Do lasu, dobra.
Okej.
Jedziemy. Dawaj to, Oskar zaprowadź.
Najbardziej.
Nie wiem, możemy gdzieś tam pod tartak podjechać.
Dobra, to lecimy.
Dobra.
Dawaj, prowadź. Ogólnie tam nie wiem, czy wam mówiłem, ale ostatnio tutaj widziałem taki jeden sklep Ammunition i całkiem niezłe
O.
No.
wyposażenie. Tutaj by można było możliwe jakiś napad zrobić, ale to oczywiście tam później.
W przyszłości mieliśmy.
No za chwilę go chyba nawet będziemy mijać.
Pewnie.
Widzicie?
Tak. O, to jest chyba na prawo za chwilę będzie.
Dobra.
Tak, to jest tutaj. Ten sklep tutaj na prawo.
O, nawet klakson ma.
<laughs> Nice. No, chwila, tartak jest gdzieś tutaj. Na chwileczkę, za chwilę sobie zjedziemy tutaj.
No tu jest.
No to za chwilę zjazd gdzieś będzie. Dobra, dawaj skręcam tutaj.
Chodźcie.
O kurde. Spoko. Koksik, gdzie ty tam z tyłu jesteś? Radzisz sobie jakoś? Fajne auto. Mi się podoba.
Fajne, fajne. Ale na taki teren za szybkie mi się wydaje.
Mi właśnie ten suwik pasuje idealnie tutaj, pod ten teren.
No, ja mam to samo.
Dobra, no to chodźcie się tak gdzieś zatrzymamy.
Nie wiem, zaparkujcie gdzieś tutaj.
Dobra.
Dobra, no to nie wiem, jakieś zasady może ten. Dobra, to idziemy gdzieś, wszyscy idziemy w różne strony jakby. No i się, no podnosimy śnieżki już oczywiście, co ulepmy. No i kto dostanie, nie wiem ile strzałów jakby trzeba dostać, żeby ten.
Okej. To może, nie wiem, może jeden albo dwa strzały w głowę i jakby przegrywa osoba, nie wiem.
Dobra, no to albo jeden strzał w głowę, albo trzy strzały w klatę, albo no, ogólnie.
Okej, spoko.
Chodzę. Dobra, to się rozbiegamy, no i zaczynamy za chwilę.
Dobra.
Właśnie sobie też pobiegnę. Sobie też na zaklepie. Halo, halo, słyszycie mnie?
A, słyszymy.
Słyszymy, słyszymy.
Dobra, no to zaczynamy.
No.
Dobra.
Dobra, lecimy. O, widzę tam koksika już. O kurde.
Co tam mnie widzisz? Zostaw mnie.
Ja się zaklinowałem. <laughs> Na środku jest. Dawaj go. <laughs> Kurde, ciężko te śnieżki trafić.
Nie. No.
<laughs>
Fuck.
Kurde, nie uciekajmy. <laughs>
No nie, to jest wojna, typie.
A żeśmy w ogóle żadnego zwierza nie spotkali dzikiego.
Tej strategię trzeba obmyślać.
Kurde, ty nie dostałeś?
Stałem raz.
O, drugi.
Ja nie wiem, ile sobie dostałem. Oj, oj.
Ojej, koksik dostał w głowę.
Ale się złożyłem. Dobra, odpadam.
Koksik odpada. Dobra, skoro jest jeszcze na strzała. <laughs> O kurde.
Coś?
Nie, jeszcze nie. Kurde, śnieżki lep.
Dobra, ja będę obserwował.
Dostałeś?
Nie.
Kurde.
<laughs> O, dostałem raz.
To ile jest?
Oskar ma jeszcze jedno życie, mam jeszcze dwa.
Piszę.
Foxy, weź się przesuń.
Dobra, spoko.
Kurde. No nie! Dostałeś?
Dostałeś.
Ja dostałem, tak. Kurde.
Wracaj tu.
<laughs>
Mamy po jednym życiu jeszcze. Ała, dostałem.
Dobra, to ja tutaj miny porozstawiam.
Jakie miny. Fajerwerki. Jakieś. Ja już nie mam. Na razie. No, za niedługo już nowy rok, to będziemy mogli się porzucać.
No kurde.
Nie. Fajna ogólnie miejscowa.
Fajno.
No.
<laughs> Dobra, no to co wy powiecie na jeszcze jeden mały wyścig w stronę tam domu Oskara?
No może być.
Dobra, to dawajcie, wsiadamy. Lecimy. Dobra, chodźmy się gdzieś tutaj ustawmy. Tutaj chociażby.
Dobra.
No tak, żeby się zmieścił chłopsik tutaj. Okej, wszyscy zmieszczeni.
Okej.
To grzejemy.
Dobra.
Kiedy startujemy?
To czekaj, na co, właśnie na co startujemy?
No to na 3, 4. Ale wy się czekajcie, czekajcie. No czekajcie, kurde, przecież ja jestem od tyłu.
No.
A jeszcze suwa. Dobra, 3, 4. Ruszyli. A kurde, kurde.
<laughs> O kurde.
Ale dobra, po offroadzie w sumie. Dobra. Akurat jak po offroadzie to spoko, bo ja suwa mam.
No.
Jadę. Piękne auto, nie powiem. Fajne. Trafiłeś mój gust.
No, w mój też.
O kurde, nie. Trochę źle pojechałem.
Kurde.
O! <laughs> To samo. Może tutaj. Dobra, jest. Zwycięstwo. No właśnie, zaparkuję.
Dobra, ja jest drugie miejsce.
Nie no, podoba mi się to, nie powiem. Oskar, naprawdę dziękuję za ten prezencik.
Ja również.
Ała, ała. Dobra, to jeszcze teraz sobie polecę chyba szybko do sklepu jakieś przekąski tam kupić, no bo nic nie mam. No w sumie się już przejadę tam.
No ja chyba też.
No dobra, no to co, no to tyle, wiesz, tam nie wiem, wrócę do domu czy tam coś, nie wiem. Bo chciałem tam lecę szybko do sklepu i za chwilę wrócę.
Dobra.
O, to ja potem pojadę.
Dobra, spoko, no to się tam widzimy kiedy indziej. Siema.
Dobra. Siema.
Gdzie to jest sklep?
A sklep jest tutaj, dobra, to... Cóż, na dzisiaj to było na tyle. Nie zapomnijcie wpaść na kanał Koksika, link macie w opisie. Ja wam życzę wesołych świąt.
Tak jest.
Siema.